Voy a salir de tu espejo, tu voz que a lo lejos me encontró, palabras que envuelven mi corazón.
Mam wrażenie, że przestałaś się interesować drużyną.
A może zajmujesz się teraz czymś innym?
Mam pracę, to chyba widać, bo mam co robić i to jak nigdy. Dla was to mało?
Chodzi tylko o pracę?
Tak, Emilia, tylko o pracę.
Dobra, wrócimy do tego.
Co jest? Nie dasz mi przejechać?
Spróbuj.
Benicio, czego znowu chcesz? Co chcesz osiągnąć? Na serio?
Co jest, Simon? Boisz się?
Tak, a wiesz, że zaczynam? Że się przewrócisz.
<laughs> Jaki ty jesteś troskliwy. Przestań udawać.
Tyle, że to nie ja tu udaję.
A, jasne, w końcu jesteś dobry. Dobry aktor. Bo i tak nam zazdrościsz. Jesteś przegrywem. Nie masz ani domu, ani zespołu, ani nawet planu. Niczego.
Dobra, chłopaki, już tak dosyć, koniec.
Nie rozmawiam z tobą, Ambar.
Za to ja rozmawiam z tobą. Hej, co tam? Jestem kierowniczką rolera i nie życzę tu sobie kłótni.
Na pewno o to chodzi?
Słuchaj, Benicio, gdybyś tę samą energię, której używasz do męczenia innych, spożytkował na wrotkach, wszyscy byliby szczęśliwi.
Llevas amor, si así lo quieres, ¿qué le voy a hacer? Tu vanidad no te deja entender que en la pobreza se sabe querer. Pero recuerda, nadie es perfecto y tú lo verás. Tal vez mil cosas mejores tendrás, pero un cariño sincero jamás.
A ta piosenka, ona jest o miłości. Śpiewałeś ją, bo coś czujesz, czy jednak nikt nie zasługuje na twoją miłość?
A wiesz, że nie myślałem nad tekstem?
Mm.
Tak, to ja już lecę. Przepraszam, zapomniałam, że mam co robić. <laughs> Pa.
Ile razy jeszcze mam cię przepraszać?
Nie naciskaj, Ambar.
Przynajmniej odpowiedziałeś. To już coś. Ładna piosenka.
Dzięki. Uwielbiam ten kawałek.
To widać. Śpiewasz, wkładając w niego serce.
Nie wiedziałem, że mnie słuchałaś.
Jasne, że tak. Mogę to robić godzinami.
Benicio, przecież oni śmieją ci się prosto w twarz. Nie zamierzasz z tym nic zrobić?
W co ty znowu grasz? Robisz sobie ze mnie pajacyka?
Nie. Nie i zupełnie nie rozumiem, o co ci teraz chodzi.
A, ciekawe. Dobra, to może ci wyjaśnię. Mówię o wiadomościach, które wysyłasz sobie z niewidzialnym przyjacielem. Teraz łapiesz?
Co ty robisz? Nie waż się dotykać mojego telefonu, Benicio.
Jeśli nie masz niczego do ukrycia, to mi go pokaż.
Nie! To moje życie, mój telefon, moja prywatność, więc niczego ci nie pokażę.
Jasne, rozumiem. W takim razie, kiedy następnym razem będziesz pisać coś do Simona, to chociaż trochę się ukrywaj. Za kogo ty się uważasz? He?
Cześć! Dzień dobry.
Co słychać?
Okej, wszystko dobrze.
A, to świetnie.
Dlaczego nie zajmiecie się drużyną, naszymi priorytetami, zamiast jak zwykle skupiać się na tym, żeby komuś zaszkodzić?
Ambar, co z tobą? Wcześniej w życiu byś tak nie powiedziała.
Być może, Benicio, ale zmieniłam się i tyle.
Ambar, proszę cię. Może jeszcze powiesz mi, że jesteś teraz dobrą dziewczynką. Kiedy zamykasz ten teatrzyk, który urządziłaś dla Simona?
Nie, tylko nie to, nie. Mam zbyt dużo pracy, żebym miała stać tutaj i wysłuchiwać bzdur o sprawach, które mnie zupełnie nie interesują.
Koniec udawania. Hm? Dosyć. Bo ja i tak wiem, że w środku zawsze będziesz tą samą złą dziewczyną.
I tu się mylisz.
Myślę, że sama się oszukujesz.
Nie, Benicio. Jedyną osobą, która się myli, jesteś ty, a ja nie rozumiem, czemu tego nie widzisz. Jak mogłeś nie zauważyć, że już mam ciebie dość? Nie chcę z tobą być. Ty i ja to skończony temat.
A więc chcesz ze mną zerwać?
Aj, przepraszam.
Sorry.
Nie.
Nie zatrzymuję.
<laughs> Nie, luz, nie śpieszy mi się. Co słychać? Nie, aj nie wierzę. Aj dziękuję, dziękuję losie, to uśmiech. Jak wybaczyłeś mi?
Ty znowu o tym? Nie, Ambar, już.
Odpowiedz mi na pytanie.
Tak się składa, że nie mam ochoty się z tobą wykłócać. Tak więc...
Nie, <laughs> nie, ja też nie. Wystarczy mi już pokłótni z Benicio.
Problemy z chłopakiem?
Mhm.
Tak, ale nie jest już moim chłopakiem.
Co?
Tak, zerwaliśmy. Znaczy, ja zerwałam. No i do tego chciałeś, nie?
Jak to zerwałaś z Benicio?
Tak, tak, a co ty jesteś taki zdziwiony? Jakby cię to nie obchodziło, a przecież chyba tego chciałeś.
Nie, nie, nie.
Jak nie? Patrząc po tym uśmiechu, to chyba nieprawda, tak.
Nie, nie, to nie tak. Wcale się nie śmieję. Śmiałem się dlatego, że na siebie wpadliśmy.
Jasne, pewnie tak.
Słuchaj, nie kazałem ci zrywać z Benicio. Mówiłem, żebyś z nami nie pogrywała. Nie mówiłem nic o zrywaniu.
To już bez znaczenia. I tak nie będę z Benicio.
Dobrze dla ciebie.
Co proszę? Dobrze dla ciebie? Tylko tyle masz do powiedzenia? Nie, Simon, nie żartuj, nie rozumiem cię, chociaż naprawdę próbuję, ale nie mogę. Nie mogę, bo wszystko jest nie tak. Mam chłopaka, jest źle, nie mam też źle. To co? Co mam zrobić?
Wiesz, Ambar, twoje przeprosiny powinny być szczere, bo tylko wtedy ja będę ci mógł szczerze wybaczyć.
Przecież szczerze cię przepraszam i naprawdę bardzo żałuję wszystkiego, co zrobiłam.
Może, ale ty też musisz mnie zrozumieć. Wybaczyłem ci już nie jeden raz i zaufanie ci po raz kolejny nie jest łatwe. Sorry, taka jest prawda.
Tak, wiem, wiem. Dobra, a w takim razie co mam robić?
Ambar, to na czym mi naprawdę zależy, to uczciwość. Żebyś była sobą. I kiedy tak się stanie, to będę zadowolony.
Kiedy tak się stanie?
Kiedy? Kiedy zaczniesz zachowywać się tak, by nikomu nie szkodzić, nie kłamać i nie oszukiwać. Obiecuję ci, że tego dnia naprawdę się uśmiechnę. Coś jeszcze? Powodzenia.